Dzień dobry. Ksylitol. Cukier ksylitolowy uzyskuje się z liści brzozy i drzewa, natomiast słodzik z drzewa brzozowego. Ksylitol posiada znacznie mniej kalorii niż cukier czy słodzik. Zmniejsza łaknienie na słodycze. Przywraca zasadowe środowisko w jamie ustnej. Zalecany jest w profilaktyce próchnicy i paradontozy. Ogranicza rozwój pleśni i drożdżaków w przewodzie pokarmowym. Hamuje rozwój bakterii. Zapobiega infekcjom jelitowym. Ogranicza skutki osteoporozy. W początkowej fazie stosowania ksylitolu należy spożywać tylko 3 łyżeczki dziennie, gdyż większa ilość może doprowadzić do biegunki. Zapraszam na zakup książki na grabpaw@gmail.com. Dziękuję.